Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Wymiana ciepła to akcja, którą organizuje w Kępnie Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. Udział w niej może wziąć każdy, kto chciałby podzielić się zimowymi ubraniami. Celem ogólnopolskiej akcji Wymiana Ciepła jest pomoc osobom potrzebującym w trudnych zimowych warunkach. Przy PCPR od strony ulicy Dąbrowskiego w Kępnie w białym namiocie udostępnione są specjalne wieszaki, na których można zostawić zimową odzież i podzielić się ciepłymi rzeczami z potrzebującymi. Wszystkie te rzeczy są ogólnie dostępne. Chodzi o to, by zarówno darczyńcy, jak i potrzebujący mogli przystąpić do akcji bez trudu czy skrępowania.
Zapraszam Państwa serdecznie do udziału w akcji Wymiana Ciepła. Pamiętajcie, przynosząc odzież, dajemy komuś ciepło, a nasi potrzebujący będą bardzo mile zaskoczeni. Serdecznie Was zapraszamy.
Przynosić można więc kurtki, płaszcze, polarowe bluzy, swetry, ciepłą bieliznę, czapki, szaliki, kominy czy rękawiczki. Słowem wszystko, co może przydać się w chłodniejsze dni. Ważne, by ubrania były czyste i w dobrym stanie. Akcja ta potrwa do końca lutego 2021 roku.